Ten co z tobą jedzie. Z MPS? Ej, szczerze, ja wolałbym mieć scenerię ten, zrobić sesję na jednotory.
No. Mhm.
Bo dwutory każdy dobrze zna. Albo sesję spalinową. Nie no, może spalinową nie, ale żeby były też spalinowe scenerie odpalone.
Jestem ciekaw, z jakiego powodu mi PT dało na blaszkę, kiedy tu miał po prostu być przelot. Wątpię, żeby na tym jednotorze coś wcześniej było. I teraz przez to mam 20 minut postoju.
No tak, no w sumie.
Nie wiem, po co mi tam SWDR PT dał.
Nie wiem, te rozkłady SWDR-owe są takie do dupy. Najlepiej to się samemu robi.
No toż ja robiłem samemu na 100 km mój dom.
Ale że samemu, że wiesz, że mówisz, ile ma być PT i tak dalej. Ile ma być PH, czy coś. I ewentualnie on ci coś takiego dobiera.
No to każdy by dawał przelot, przelot, przelot.
No nie wiem.
Ale ja tu jadę tutaj dosyć realnym składem TLK Barnim ze stacji Szczecin Główny, stacji Kołobrzeg. Był taki, były dwa.
Patryk. Słychać nas na tym streamie? No ja się nie słyszę.
Zaraz posłuchajmy.
O, słyszałem się!
No. Zajebiście. Będzie
Ej, bez kitu poszedłem sobie też pojeździć wtedy dwa. Albo podyżurować na czymś fajnym.
Husarz jest o 17 na Lęborku.
Nie chcę. Chociaż w sumie husarz bardzo koks robi te.
No, zrobi ci do 19 roczek i chuj.
Jak się odzywa. Gówniak.
No, gówniak. Odezwał się, gówniak. Wyłączamy stoneczkę, oszczędzamy paliwo.
Jo. No tak, z tego toru. <laughs> Nie daję RJ, bo gówniane wychodzą. Nieprawda. Dobra. Dobra.
Stacja Bałtyk Miasto.
Zakład taboru w Lublinie. <laughs> Teraz drugi powód.
Ej, Miles. Miles otworzy tę scenerię. Lewku luzino. Że mu kompta utrzymam. Pożyczamy bez limitu. Idę na Arkadię.
Na dyżurkę idziesz?
No, na Arkadię. Do 17. Albo 18.
O mat.
O tej masz koniec rozkładu.
O mat.
Przed 17.
16:50, a potem idę z psem.
A może ty chcesz pojeździć? ISDR_Patryk. Wtedy dwa. Dawaj, no to później sobie pojedziesz. Arkadia 2012.
Nie wiem. Nie ma nic innego fajnego z wolnego. Na lisiczki przecież nie będę siadał.
Dla niego.
Czy Zwardoń.
No.
Ewentualnie bym mógł na Sobibór usiąść.
I zakorkujesz tak jak ten typ wczoraj?
Czemu ja? Gościu! Jak ja otwierałem tyle scenerii na razie to hit.
No.
Czekaj.
Patrz.
Czy pracowniczy.
Trzy osoby oglądają. No. A potem musisz zmianę kabiny po pierwsze zrobić, bo ty idziesz na plażę.
No nie w tą stronę, gościu. 5 osób ogląda streama. Dobra. Dobra. To co? Lecimy coś czy nie?
A rób co chcesz.
No bo niby ten Sobibór mogę otworzyć. Albo Arkadię. A jeszcze Łaskarzew jeszcze coś takiego, co to jest?
Następna stacja Bałtyk Plaża. Stacja docelowa Bałtyk Plaża.
Ja słyszę dźwięki streama, a stream nie działa.
Ty. Aha, Łaskarzew takie małe gówno, to nie chcę tego.
No ekran tak jakby myszka się rusza, ale...
Sobibór, ej, Sobibór jest PogChamp. To też jest sceneria Krzysia, ale super. Krzyś to kozak.
Manewrówka, zatrzymaj się i urwij. Zaraz pojedziesz po resztę wagonów.
Ej, nie, no na Sobibór bym uciekł.
No teraz zmieniło ci stronę.
Dobra, idę na Sobibór, naura. Naura.
No.
To co, chcesz pojeździć, Byniu?